Teamwork jest dla mnie um, tak naprawdę jak rodzina. Tutaj zawsze się wszyscy wspierają, są razem. E, ta energia i, i w ogóle to, co się dzieje na takich eventach, to jest coś niesamowitego. E, ja już dzisiaj trzy razy płakałam <laughs> ze wzruszenia, e, bo tyle, tyle emocji i tyle się dzieje, więc e, no na pewno warto brać udział w, w takich wydarzeniach.
Większą wartością w Teamwork Polska jest dla mnie to, że mam tutaj mega wsparcie, zawsze kiedy tego potrzebuję, mega dawkę motywacji, ale też poznaję ekstra ludzi.
Przyjechałam tutaj między innymi po to, żeby po raz pierwszy na żywo zobaczyć moje dziewczyny z zespołu. Ogromnie cieszę się, że w końcu udało nam się spotkać.
Co jest dla mnie tutaj najważniejsze, to to, że po prostu sama decyduję o tym, co robię, kiedy robię, z jakiego miejsca, e, o której wstaję, o której pracuję e, i mam czas dla swojej córeczki.
Jeżeli nie mogło Cię tutaj być na tym zjeździe, albo zastanawiasz się, czy na następny chcesz pojechać, uwierz mi, że da Ci to takiego kopa, takiego powera do działania, że po prostu nie ma innej opcji, żeby na kolejnym zjeździe Cię tutaj nie było.
Co mi daje Teamwork? Przede wszystkim ugruntował mój charakter, niesamowicie na niego wpłynął, bo jako mama trójki chłopców nie muszę się tylko opierać na tym, że jestem tylko mamą, tylko mogę bardzo dużo.
Dla mnie największą wartością w Teamwork Polska jest to, że przede wszystkim mogę pogodzić e, pracę z dwójką malutkich dzieciaków e, właśnie tutaj z działaniem.
Następnym razem
Bądźcie z nami!